Zapraszam po raz kolejny do naszego wspaniałego jubilerskiego działu głów koronowanych. Tu jest taka dosyć oryginalna tiara, jak widzicie, praktycznie połączona z kwiatów, ale jak e, widzimy postać e, królowej Małgorzaty, to od razu wiemy, że chodzi to o e, dom Królestwa Danii. E, chciałbym Was e, tak naprawdę zaprosić do tego skarbca duńskiego, bo jest to fascynująca tiara i ona naprawdę przykuwa wzrok królewskich tiar, a żeby było ciekawiej, ona pochodzi z Grenlandii i dlatego właśnie jest nazywana Nassut Tiara. Nassut Tiara, bo Nassut jest miastem akurat w Grenlandii, więc ta bohaterka dzisiejszego filmu jest w zasadzie nowym takim nabytkiem duńskiej rodziny królewskiej, bo zestaw składający się z tiary i kolczyków wykonał w dwa tysiące dwunastym roku grenlandzki złotnik Nikolaj Appel na zlecenie rządu Grenlandii jako prezent dla królowej Małgorzaty z okazji jubileuszu czterdziestolecia panowania. Koszt tej tiary szacowany jest na pięćdziesiąt trzy, e, mili, pięćdziesiąt trzy tysiące dolarów i w całości pokrył grenlandzki rząd i pięć firm. Tak na marginesie powiem Wam tu ciekawostkę. W całej Europie istnieją tylko dwa państwa, które posiadają ponad milion kilometrów kwadratowych powierzchni. Jednym z nich jest Rosja, a drugim, o dziwo, Dania. Dlatego, że częścią Danii jest oczywiście Grenlandia, Wyspy Owcze, więc jak podliczymy powierzchnię <laughs> Grenlandii, to będziemy mieli Danię też o takich potężnych obszarach. Ale wróćmy do naszej tiary. Jest ona wykonana ze złota i diamentów. Ten zestaw zawiera takie kwiatowe motywy, stąd też w ogóle ta nazwa tiary Nassut, co w języku grenlandzkim oznacza właśnie kwiaty, i przy dokładnym przyjrzeniu się widać maki, dzwonki ogrodowe, czy też stokrotki. Te ostatnie wprost są niezbędne dla duńskiej królowej, która przez rodzinę i bliskich w ogóle była często nazywana właśnie Daisy, czyli stokrotka. W większości tiar to diamenty lub jakieś inne kamienie szlachetne grają główną rolę, tym razem jednak stanowią one jedynie tutaj dodatek. To właśnie użycie złota czyni Nassut tiarę tak wyjątkową i tak unikatową wśród innych królewskich klejnotów. No i jakby tego było mało, wykonano ją z ekologicznych materiałów, stopionych złotych monet wyprodukowanych na Grenlandii w czasie Międzynarodowego Roku Polarnego. Co więcej, jeśli chodzi o wielbicieli biżuterii, to jest ona niesamowitą niespodzianką, bo można tą tiarę nosić na wiele różnych sposobów.
bo żeby było ciekawiej, tą tiarę można rozłożyć i podzielić na pięć złotych broszek takich. Ten gotowy prezent wręczono monarchini w czerwcu dwa tysiące dwunastego roku. No i według doniesień miała nim być po prostu zachwycona. Po raz pierwszy w ogóle publicznie założyła ten zestaw na pierwszy z serii bankietów noworocznych pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku i od tamtej pory nosi go regularnie, między innymi w czasie wizyty prezydenta Islandii w Danii w dwa tysiące siedemnastym roku, czy też mm, właśnie na bankiecie z okazji pięćdziesiątych urodzin księcia Fryderyka też w tej tiarze się pokazała. Ciekaw jestem waszych komentarzy, co myślicie na temat tej tiary, jak wam się podoba. Dajcie znak w komentarzach, no i oczywiście polubcie, jeśli lubicie biżuterię królewską.